Poszukam dla Was ciepłych okryć, jesiennych tkanin, takich, które po prostu sprawią, że będziecie czuły się wyjątkowo tej jesieni. Oczywiście również nie zapomnę o butach i pięknych dodatkach. Zapraszam. Po drodze wskoczyłam do salonu Baldinini i tutaj zajmę się butami. Powiem Wam, które warto mieć w swojej szafie jesienią, na pewno e, posłużą Wam po prostu do tych stylizacji. Zaczynamy od płaskich botków. E, tutaj mamy nieco wyższą cholewkę, więc panie e, o długich nogach na pewno pokochają ten model. Ale dla tych, które mm, mają nieco krótsze nogi, zobaczcie, bardzo ładne, klasyczne, w kilku odsłonach kolorystycznych botki z złotym zdobieniem. Również zwróciłam uwagę na kozaki. Kozaki to bardzo fajny element, ponieważ pięknie mo- modeluje Waszą nogę, Waszą łydkę, więc najpierw szaleństwo. Nie mogłam nie pokazać Wam tak szałowego obuwia, tak bardzo modowego, który właśnie rozweseli każdy klasyczny i ciemny look. Ale oczywiście też mam piękne klasyczne, które chciałabym Wam polecić, brązowe z lekkim złotym zdobieniem. Również w salonie Baldinini pojawiła się, słuchajcie, kolekcja od niemieckiego projektanta i to jest naprawdę, słuchajcie, niesamowite szaleństwo, ale dla tych z Was, które kochają bawić się modą, myślę, że może być to bardzo ciekawa propozycja. W salonie Katerina wyszukałam dla Was przepiękne płaszcze o bardzo ciekawych kolorach. Zobaczcie proszę na pierwszą propozycję, piękna zieleń i uwierzcie mi, że tutaj macie cudowny skład, wełna i bardzo duża domieszka alpaki, więc ciepło e, gwarantowane. Drugi produkt, e, na który postawiłam, to piękna, energetyczna odsłona płaszcza w kolorze pomarańczowym. Zobaczcie, jak fajnie może uzupełniać właśnie takie czarne, ciemne stylizacje. I już ostatni, słuchajcie, produkt to puchowa kurtka w bardzo ciekawym odcieniu zieleni z paskiem w pasie, więc też super podkreśli naszą talię. Odwiedziłam salon Dolce Vita i nie mogłam, słuchajcie, oprzeć się, żeby pierwszą propozycję piękny, pięknego swetra pokazać już na sobie. Moherowy, jakościowy, piękny, długi i klasyczny sweter. Zobaczcie, nawet tak po prostu zarzucony, zawiązany paskiem wygląda już niesamowicie. Gwarantuję Wam, że też jest strasznie cieplutki. Mam również dla Was propozycję w pięknym, nasyconym, już mocniejszym fioletowym kolorze, bardzo modny zresztą w tym sezonie. Również moherowy sweter, ale o wersji już krótszej, który świetnie będzie pasował do jeansów, Waszych wszystkich spódnic, które macie w swojej szafie. Ale też zwróćcie uwagę na coś pięknego, klasycznego, coś takiego, co właśnie mamy w szafie i jest zdecydowanie bardziej e, ponadczasowy, kaszmirowy, jasny sweter w dekolt w serek. E, moją stylizację, żeby jeszcze Wam może wyobrazić, jak możecie się e, stylizować, mając takie długie swetry, moją stylizację mogłabym na przykład e, postawić właśnie w takim jasnym total looku i do tego założyć ten sweter, puszczony luźno, mogłabym do tego mieć ciężkie buty i naprawdę, słuchajcie, gwarantuję Wam, że ta jesień będzie cudowna i piękna.
Organizując swoją szafę na jesień, postawcie również na charakterne kolory, właśnie takie, które pasują do aury jesieni i również printy. Ja teraz chcę Wam szybciutko pokazać to, co znalazłam w salonie Twinset. Piękna, e, skórzana sukienka właśnie w kolorze jesieni. E, uwielbiam bordowy kolor. Kolejny produkt, no niezastąpiony, weekendowy, właśnie taki zestaw dzianinowy. Słuchajcie, fantastyczny, dokładacie do tego adidasy, płaszcz i macie super stylówkę. E, no i krata. Ja mam na sobie, e, od nich cudowny garnitur z marynarką dwurzędową w kratę i to jest zdecydowanie bardziej propozycja biznesowa, a tutaj mam dla Was propozycję wieczorną. Jest to pepitka z poświatą złotej nitki, która pięknie będzie mo-, mieniła się, e, w wieczornym świetle i właśnie ten zestaw idealnie sprawdzi się na przykład na taką uroczystą, e, kolację. No i nie zapominamy o dodatkach mocnych, charakternych, dodających, e, pazura całej stylizacji. To są między innymi czapeczki, e, fajne, mocniejsze paski, torebki i właśnie w salonie Twinset to wszystko znajdziecie. Nasz spacer dobiegł końca. E, przedstawiłam Wam, e, bazowe produkty, produkty typowe dla jesieni, również takie odważne, z nutą szaleństwa. Zachęcam was, Was właśnie, żeby taka szafa Wasza była, żeby, e, miała taką, e, fajną nutę świeżości, a jednocześnie pięknych, otulających tkanin, jak i również ciepłych, otulających barw. E, na dzisiaj się żegnam, widzę się z Wami niebawem. Do zobaczenia.